Siema, z tej strony Szybki. Dzisiaj filmik pod tytułem Czytanie wirka na P. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie wir jest G dziewięć i pozostał na G dziewięć. O, mam tutaj trzy kamienie, trzy zwoje. Nie ukrywam, trochę poleciało mi ich z tych prezentów. Teraz tanie są. Dobry czas na doczytanie skilli. No i drugie niepowodzenie. No i rangi trochę pójdzie, będzie trochę zbijania, trochę zajęcia. Trzeci kamień zazwyczaj mi wchodzi. No i tak też stało się tym razem. No i może będzie P. Hmm. Aha, no to jak zbiję rangę, to czytamy dalej. No to wróciliśmy, trochę rangi zbiłem. Chyba minus jedenaście ka jest. Pierwszy kamień na P i niepowodzenie, no trudno. To mamy drugą próbę. Postanowiłem zakupić Radę Pustelnika. Po co marnować kamienie? Może akurat wejdzie. Żona przyszła dopingować. Wirujący. No, żeby weszło. No, cholera jasna. Zobaczymy dalej. No i jak widać, mamy trzecią próbę. No zobaczymy. Trochę ludzi przyszło, mówiłem, że będę czytał na P. I jest. Za trzecim kamieniem identycznie jak na G dziesięć. Ogółem wchodzą mi te kamienie. To by było na tyle, to teraz co pozostało rangę zbić i chmurę doczytać. Dzięki za obejrzenie filmiku, pozdrawiam całe S osiemnaście i gildię Anonymous.